Dobra. Dzisiaj nagrywam sobie z jednej gry. Będzie RP, jak chcecie. Jutro też może być. A my zaczynamy RP. Jakby co, ja jestem w LPR. W tej grze. Jezu. O. I teraz zespawnuję sobie jedno auto. Tylko gdzie one było? Już mi zacięło gry po prostu. Gdzie jest ten PKS-2?
Chodzi.
Dobra, musiałem zrobić chwilę przerwy, bo było. Dobra, mamy jedno. I teraz lecimy. Gdzie tu lecieć? No to może pod OSP. <laughs> Siema OSP.
No, jeden taki głupi był, a traktorem.
Albo i nie. Dobra, lecę helikopterem pod ten. Ja napiszę. Jest.
Pewną
Dla. Czy jest jakieś wyzwanie dla LPR? No ja jestem LPR. Te LPR to jest lotnicze pogotowie ratunkowe. Ja jestem lotniczym pogotowiem ratunkowym. Chciałbym z pierwszej kamery, ale jak widać nic nie widać. Jak widać, to nic nie widać. Dobra. Dzisiaj będziemy jak na... Ja w tej grze nigdy nie byłem kryminalistą. Dobra. A dlaczego ja mam pistolet tylko? Co? Ja tu? Drrrr. Jak chcecie, to mnie możecie dodać do znaj, a ja się nazywam o tak. Profil. O tak wyglądam. To jestem ja.
Tu moi koledzy. Dobra. A my wracamy do gry. Kim być? Nie wiem. To może OSP. A jutro będziemy policją. A pojutrze będziemy CBS, a no. Ja tak zerkam na kamerę. Nie, no to nie jest kamera. Tylko coś innego. O, to jest Ford Transit. Czy nie wiem. <laughs> Nie da się wejść. Ja nie potrzebuję ubrania. Dobra, już jestem. A może dzisiaj będziemy CBS. Kim chcecie, jak mi nie zablokuje komentarzy, to możecie napisać, kim będę. Ja sprawdzę, ile będzie najwięcej głosów na albo CBS, albo na OSP. Są dwa OSP, więc jedno wybiorę. Albo pogotowie ratunkowe, albo policja, albo PKS, albo kryminalista. Na razie będziemy mieszkańcem, bo to jest taki normalny, normalny cywil. Będziemy jeździć. Maska, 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 maska. Dobra, nie wnikam. Nie wnikam, że tu ambulans stoi. Okej. Ale to dziwnie wygląda ten polonez. Ja muszę... Tak. Ja w opisie podam link do gry. Nazwę gry. Sorry. Ale nie wiem, czy wam wejdzie. A tam normalnie OSP jechało. OSP Nowograd. Albo OSP Płoty. Nie wiem. Nie wnikam. Nie wnikam. Opel Corsa Diesel. Nie wiem, może tym pojedziemy? Musimy chwilę poczekać, aż go tak bum na dół.
A ja już 6 minut nagrywam, jak patrzę na kamerę. Ale ma przód. A jutro będzie albo z tej gry, albo z innej i z moimi kolegami. Z Robloxa. Dobra, jeden. No. Jeden, dwuja. Ale te auto fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie. Hamuje. Ja zaraz wam pokażę, jak ta gra się nazywa. Już patrzę. Nie, to jest mój profil. O! Miasto Płoty. Ja nie wiem, czy ktoś mnie zbanuje, jak pokażę ich grę. Nie wiem. Czekajcie, ja z N-ki wystartuję. A tam jest PR. Dobra, o. Dwuja. Zaraz trója wleci, trója. No dobra, przez policję przejedziemy tam, o. Nie wiem, czy będę mieć pościg. Bo ja jadę na trawniku. Włączają syreny. O Jezu, poczekaj. Włączę. Policja ma broń, ma broń, ma broń. Dobra, wyłączę dźwięk. Strzela do mnie. Dobra, teraz wiedziałem. Teraz jesteśmy kim? No dobra, dalej tym jak to by powiedzieć, cywilem.
To chyba?
Dobra, ja teraz mam Audi A4. O, A4.
Mamy większy.
One ma automatika. Dobra, ja nie przestrzegam przepisów. XD.
Tak.
Ja przejeżdżam. O, te auto kojarzę z jednego z jednej gry.
O!
Sorry za te krzyki z tyłu, ale po prostu nagrywam w domu. A ten odcinek ma prawie 10 minut. Wow. Na tą stronę. Dla mnie to jakieś 5 minut, a dla was to 10. Nie no, jak patrzę na kamerę.
Mówię, na siódmą teraz. To siódma trzydzieści.
Ale nie wiem, czy mi wtedy nie zapcha pamięci. To będzie nieźle, jak mi nie zapcha. Dobra, lecę sobie.
A jak nie, no to... Dobra, jeszcze można czekać trochę.
O, Opla sobie weźmiemy.
To ten. Mieszkanie jakieś.
Opel Insignia to jest? Nie wiem. Nie wiem, ja się tak mniej to znam na autach. Dlaczego 30? Już nie. Ale mi tu ta lata. Myślałem, że to automatik, a to... Nie no, to jest automatik. Ale dużo osób. Pozdrawiam ich. <laughs> No Jezu, ta klawiatura mi przeszkadza, bo mi coś robi z Robloxem. Wow. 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 <laughs> O, tu... Ja robię takie RP sobie, jako nie wiem. Jako powiedzmy PKS, Gryfice. Jezu, to właśnie ta klawiatura mi to robi. Ja muszę... O Jezu! Nie mogło być gorzej. Teraz ja nie mogę... O, dobra, już. Ale... PKS! Gdzie jest ten PKS? PKS 1. XD, na tym się zrespił.
Wow. O, taka S, taki. Ja chcę autobus. Nie, to jest CBS, auto. Jezu. Wiedziałem, że tak będzie. Bo ja na tym daję kamerę. A ona mniej więcej jest... Nie wiem jaka. Nie wiem. Więc ja będę o tak bardziej. Albo już się żegnam. Możecie, jak dzisiaj zdążę, to dzisiaj też będzie odcinek z tej gry. Jak zdążę, to będzie odcinek. O, moi koledzy grają w to. Oj. A ja się z wami żegnam. No i... O Jezu, to jest mój kanał. Zaraz wleci, tylko. Tylko. No.